Czy wiesz?
Czy wiesz, że jedzenie decyduje o Twoim zdrowiu, a nawet życiu? Witajcie, kochani.
Dzisiaj taka niespodzianka, zobaczcie, jesteśmy obydwie na żywo. Witamy Was bardzo serdecznie w ramach naszego projektu Jabłko z cynamonem. Witamy naszą ukochaną społeczność także na Instagramie, którą bardzo serdecznie zapraszamy do tego, żeby nas oglądali i śledzili. Ze mną jest Klaudia Raś.
I Beatka Nowotnik.
Witamy, witamy, słuchajcie, tak jak Klaudia powiedziała, czy wiesz, że jedzenie decyduje o Twoim zdrowiu, a nawet i o życiu? Właśnie dzisiaj w tym temacie chcemy z Wami porozmawiać. Chcemy także przygotować dla Was coś bardzo pysznego. Pamiętacie, jak ostatnio mówiłyśmy o najważniejszym posiłku dnia, jakim jest śniadanie. I właśnie dzisiaj zrobimy dla Was takie śniadanie w wersji słodkiej i w wersji takiej słonej dla osób. Także zostańcie z nami i także porozmawiamy na temat diet. Także to co, startujemy.
Tak, startujemy.
Słuchajcie, tak jak żeśmy wspomniały, dzisiaj troszeczkę inna scenografia. Nie, jesteśmy co prawda na StreamYardzie, ale tak bardziej na żywo. I zaczniemy od śniadania takiego na słodko. To będzie śniadanie przygotowane na bazie kaszy jaglanej.
Beatko, powiedz, dlaczego to śniadanie?
Dlaczego to śniadanie? Posłuchajcie, tak jak żeśmy wspomniały, śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia, a do tego wszystkiego jest to czas pracy żołądka, tak? Maksimum żołądka, tak jak żeśmy ostatnio mówiły.
Tak. To, co ostatnio wynieśliśmy, tak.
To, co ostatnio żeśmy mówiły, że jest to maksimum żołądka. No to zaczynajmy. Tu widzę, że o, witaj Iwonko, bardzo się <laughs> Cześć, cześć.
Cześć, Iwona.
Iwonka to pisze, że wow, nowe jakieś miejsce, tak, dokładnie tak, żeśmy sobie postanowiły. No to startujemy. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o kaszy jaglanej i zaczniemy od tej kaszy jaglanej. Już mamy ją przygotowaną. Kasza jaglana jest, może ja ją też pokażę, tak troszeczkę nasypię na rękę, takie drobne żółte ziarenka, ale słuchajcie, one są niesamowicie wartościowe. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze nie mają glutenu, czyli dla osób, które mają problemy i nie mogą jeść tego glutenu. Do tego wszystkiego zawiera sporo witamin, zawiera minerałów, zawiera witaminy z grupy B, jest lekkostrawna i zawiera
Tak. Tak. Dokładnie. Magnez, miedź, siarkę, żelazo.
magnez, siarkę, fosfor, żelazo, tak.
Żelazo, tak.
Wspólnymi siłami dojdziemy do tego. I teraz już zaczynamy. Klaudia, ty jeszcze chciałaś powiedzieć.
Co jest jeszcze ważne, bo to jest bardzo ważne, że kasza jaglana pomaga osuszać organizm, także przy przeziębieniach, jakichś infekcjach jest bardzo wskazana. Co ja jeszcze chciałam powiedzieć, muszę zasłonić palcem, żeby nie było, że coś reklamuję.
Bo co chcę powiedzieć, że kasza jaglana może być też ta słodka, która nie ma posmaku takiej goryczki i od razu bez przepłukiwania, tylko przyprażyć możecie i też będzie wspaniały efekt.
Ale ja Wam teraz powiem, co zrobić, jeżeli macie kaszę jaglaną w domu, co zrobić, żeby nie było takiego specyficznego smaku, takiej goryczki. Są osoby, które to bardzo lubią, na przykład mój tata jeszcze w swoim domu rodzinnym, on ciągle wspominał, że on uwielbiał kaszę jaglaną, jak jego mama gotowała na przykład na mleku tą kaszę jaglaną, a my teraz ją przygotujemy na wodzie i pozbędziemy się tego gorzkiego smaku. A mianowicie co trzeba zrobić? Tą kaszę, którą mamy tutaj przygotowaną, wrzucamy na siteczko i mocnym strumieniem zimnej wody ją przepłukujemy. Także poczekamy, Klaudia ją mocno przepłucze.
Już ją płukam dobrze.
Tak, a później tą kaszę jaglaną trzeba przelać wrzątkiem. I w ten sposób przygotowaną kaszę wrzucamy na gorącą wodę, to już tak, tak, to już tutaj.
Tak, przelałam zimną wodą, teraz przelewam wrzątkiem, już wcześniej sobie zagotowałyśmy.
Bardzo się cieszę, że jesteście z nami. Pozdrawiam też wszystkich uczestników na Instagramie. Kochani, napiszcie do nas, napiszcie, co myślicie o tym naszym projekcie. Jabłko z cynamonem to jest taki projekt, który żeśmy utworzyły z Klaudią. Chcemy mówić o zdrowiu, chcemy mówić o urodzie, no i też nie tylko, ale generalnie stawiamy na profilaktykę zdrowotną. Klaudia już w tej chwili wrzuciła tą kaszę jaglaną do garnka. Można dodać masełko i można dodać cynamon. Słuchajcie, będzie się fantastyczny cynamon, kardamon, fantastyczny zapach unosił do tego wszystkiego. Klaudia, czy ja dobrze pamiętam, że cynamon jest spalaczem tłuszczu?
Tak, też ma bardzo dużo też, tak, ma bardzo dużo też pozytywnych, że tak powiem, działań.
Ale musisz to powiedzieć.
Oprócz tego, że jest po prostu bardzo przyjemny, bo jest słodki i wszystkie dzieci, mój syn na przykład go bardzo lubi, nie wyobraża sobie dania bez cynamonu.
Słuchajcie, w tym czasie, kiedy my teraz tą kaszę przykryjemy, ona bardzo szybko się nam upraży. Oczywiście teraz Klaudia jeszcze, tak jak wspomniałam, doda masło.
Dodaję łyżeczkę masła.
To wszystko zależy od tego, co każdy z nas lubi. I teraz słuchajcie, w międzyczasie, kiedy kasza jaglana będzie nam się przyrządzać, to ja Wam chcę powiedzieć o drugiej wersji śniadania, które może być śniadaniem także albo na ciepło, albo można zabrać w podróż ze sobą.
Soli dodam.
Może to być także drugie śniadanie, które można zabrać do pracy. I ta druga wersja śniadania to będzie na bazie, słuchajcie.
To też jest niespodzianka dla mnie, bo ja nie wiem, Beata przyniosła tutaj taką wspaniałą miseczkę i nie wiem, co jest. I chciałabym, żebyś mi powiedziała, co tu jest w tej misce.
Ja powiem, jajko. Oczywiście pamiętajcie, żeby jajka umyć, sparzyć, no to wiadomo.
I teraz, jeżeli robimy dla jednej osoby, to jajko jak najbardziej, to jedno jajko wystarczy. Jeżeli chcemy zrobić dla dwóch albo chcemy zabrać ze sobą, to dwa jajka czy jajka, no wszystko zależy od tego, ile jest osób w rodzinie. Czyli ja mam w tej misce, ponieważ my nie jesteśmy takie profesjonalne kobiety, które gdzieś tutaj mają studio do <laughs> gotowania, tak dla Was, tylko żeśmy tutaj się spotkały i chcemy Wam pokazać. Ja wrzuciłam dwa jajka, dałam cukinii 1/3, jeszcze tutaj mam przygotowaną startą, słuchajcie, na grubych oczkach starta cukinia. I wrzucę tą cukinię do tej miski. Do tego wszystkiego dołożę liście szpinaku, słuchajcie, liście szpinaku albo liście jarmużu. To wszystko zależy od tego, co dostaniecie, czy co lubicie, to tak pod siebie dopasujcie. Oczywiście jest pieprz, jest sól, także już zaraz dodamy pieprz, sól.
Mamy tu jeszcze czosnek, tak?
Tak, jeszcze ten czosnek, pieprz, sól. Mamy tu troszeczkę pieprzu. Zróbcie, doprawcie pod siebie, jeżeli lubicie jakieś swoje zioła, to oczywiście jak najbardziej też dodajcie. Pieprz, sól. Kasza w międzyczasie nam się tutaj praży. Zaraz wrócimy do tej kaszy. I to wszystko...
Czosnek też możemy już dać.
Czosnek, tak? Jeszcze mamy ten czosnek. I słuchajcie, taką masę po pierwsze można przygotować dzień wcześniej, a po drugie te muffinki też można sobie przygotować dzień wcześniej i zrobić to jako takie szybkie śniadanie, do czego Was namawiamy. Czyli mamy wszystko: pieprz, sól, szpinak albo liście jarmużu, jajko, cukinia, czosnek, pieprz, sól, to wszystko, aha, i do dekoracji będą jeszcze pomidorki. I teraz taką gotową masę jajeczną ja z łyżką, pięknie pachnie, nie?
Jak pięknie pachnie. O,
Troszeczkę jeszcze jakbyśmy dodały soli. Proszę.
Soli, tak, oczywiście.
Ja przełożę, słuchajcie, przygotowałam takie pojemniczki, takie na muffinki.
W kształcie serca.
Zobaczcie, w kształcie serca takie dla Was. I teraz każdą taką muffinkę po prostu naleję do niej, nie wiem, tam łyżkę, dwie, wszystko zależy od tego, ile będziemy.
A ja będę może wkładała do piekarnika.
I jeszcze tylko dołożymy na wierzchu pomidorka.
Aha, pomidorka.
Pomidorka można wzdłuż pokroić i dołożyć.
W ten sposób, tak?
Tak, w ten sposób, tak. W ten sposób.
I położyć na wierzch.
I położyć na wierzch. I teraz pokażemy też, jak myśmy to zrobiły. Okej. Już tu, słuchajcie, widzę, że zbieracie się. Ten projekt, o którym teraz mówimy i gdzieś się spotykamy, to jest jabłko z cynamonem, tak żeśmy go nazwały. Dla osób, które nie dołączają, nie wiedzą. Nazywamy się Klaudia Raś i Beata Nowotnik, tak?
Beata Nowotnik.
I Jesteśmy po prostu, stawiamy na zdrowie, na urodę, na dobre samopoczucie, na energię i do tego Was zachęcamy. I dzisiaj właśnie będziemy także dalej, w dalszej części rozmawiać o dietach, także nie uciekajcie, zostańcie z nami.
Ale to pachnie.
To pachnie, bo jest czosnek, tak, jak najbardziej, tak.
Beata. Mogę już wsadzać do piekarnika, żeby jak najszybciej zjeść? Och, jak pachnie. Wsadzamy do piekarnika.
I to są 180 stopni.
Na jaką temperaturę? Na 180 stopni.
I trzeba patrzeć, bo każdy piekarnik jest, że tak powiem, indywidualny, więc trudno mi powiedzieć, to będzie około 15-20 minut.
Mhm.
O, i już jesteśmy i teraz sobie porozmawiamy o dietach. Muffinki teraz będą lądować w piekarniku.
Tak, ja je wkładam.
Tak, a my sobie porozmawiamy o dietach. Słuchajcie, cokolwiek, bo tak mówimy, dieta, dieta, ktoś jest na diecie, ale się okazuje, że każda osoba, która cokolwiek je, to jest jego dieta. I teraz chciałabym Wam opowiedzieć o takiej diecie, którą ja wdrożyłam, kiedy szukałam sposobu na to, żeby się czuć dobrze, żeby nie chorować. To jest dieta, tak zwana dieta niełączenia. Tą dietę zapoczątkował lekarz na początku XX wieku, który bardzo, bardzo borykał się z problemami zdrowotnymi i szukał sposobu na to, żeby po prostu poprawić sobie samopoczucie, żeby się czuć dobrze, żeby po prostu wyzdrowieć. I ta dieta obowiązuje taki trójkąt, a mianowicie to, co on zauważył, to, co on powiedział, to jest trójkąt, to co najważniejsze, pożywienie, przemiana materii i wydalanie. I słuchajcie, jeżeli te wszystkie te trzy procesy połączymy ze sobą i dieta czy jedzenie będzie naszym pokarmem, o, czekaj Klaudia, bo Cię tu nie widzę, to z tej strony. <laughs> Dieta będzie naszym pokarmem, my zaczniemy się dobrze czuć. I on grupę produktów podzielił też na trzy, czyli 3 i 3. Podzielił na trzy grupy, mianowicie podzielił na węglowodany, na białka i podzielił także na taką grupę neutralną. Jeżeli chodzi o, bo on doszedł do wniosku, że jeżeli łączymy węglowodany z białkami, czyli na przykład jemy przysłowiową kromeczkę chleba z szyneczką, to łączymy te dwie grupy, tak? Węglowodany z białkami. Bardzo źle toleruje to nasz układ pokarmowy, pojawiają się wzdęcia, pojawiają się niestrawności, pojawiają się gazy, czyli następuje gnicie i fermentacja w naszym układzie pokarmowym. I w związku z tym no, źle się czujemy, to działa niekorzystnie, to wręcz zatruwa nasz organizm. I to, co on powiedział, że właśnie zaczął tą dietę stosować, co się okazało, że w ówczesnym czasie on chorował na bardzo poważną chorobę nerek. I dieta niełączenia pomogła mu z tego schorzenia wyjść.
Teraz drugą grupą, to co powiedziałam, są białka. I teraz okazuje się, że węglowodany lubią środowisko zasadowe. Białka lubią środowisko kwaśne. One nie lubią się ze sobą łączyć, dlatego warto je rozdzielić. To nie znaczy, że Ty masz nie jeść czy się głodzić. Absolutnie. Ty zjedz kawałek mięsa z dużą ilością warzyw. Ty zjedz sobie na przykład jakiś pyszny ser, ale też właśnie z warzywami. I co, dla ciekawostki Wam powiem, że na przykład żółtko białka należy do grupy neutralnej, czyli można je łączyć i z węglowodanami, i można je łączyć z białkami. Ale już uwaga, całe jajko i białko, no to należy do grupy białek. Czyli jeżeli mówimy o białkach, no to mam na myśli tutaj mięso, sery, bo już produkty przetworzone typu kefir, śmietana, to jest grupa też neutralna. A jeżeli mówimy o grupie neutralnej, to do tego zaliczamy wszystkie orzechy, nasiona, masło, warzywa, owoce, to jest wszystko grupa neutralna. Ja tą dietę stosowałam, ona jest bardzo prosta, dobrze się po niej czułam i zachęcam Was także, jeżeli szukacie coś dla siebie, to żebyście się po prostu nad tą dietą może pochylili, a może jeżeli Was to będzie bardziej interesować, to także możecie się zapisać na takie bezpłatne konsultacje do Klaudii czy do mnie i pomożemy Wam po prostu poprzez jedzenie, wybrać dla siebie najlepsze jedzenie, tak żebyście mieli, po prostu czuli się dobrze, mieli więcej energii, żeby organizm dobrze funkcjonował, żebyście się nie czuli senni, bo okazuje się, że jeżeli czujecie się senni, to też jest jakiś, i to ta senność ciągle Wam dokucza. To właśnie ten lekarz pokazał, że to może dotyczyć także łączenia węglowodanów z białek. Klaudia,
Czyli Beatko, to nie jest tak do końca, że jemy tą kanapkę z masłem i z wędlinką, tak jak zostaliśmy nauczeni.
nie jest tak do końca. Można zjeść kromeczkę chleba, słuchajcie, wypróbujcie je, ja to spróbowałam, jest przepyszne. Polaną oliwką z oliwek, do tego wszystkiego posypane pietruszkę i na wierzchu pomidor. Pyszne, pyszne jedzenie, naprawdę polecam. Klaudia, ale Ty masz jakąś jeszcze swoją ulubioną dietę, a ja zaglądnę do naszej kaszy.
Tak. Ja bardzo lubię dietę alkaliczną i dietę makrobiotyczną, jak również grupę zgodną z, dietę zgodną z grupą krwi. Tak jak Beata mówiła, dieta to nie jest coś, co mamy chwilę. Wchodzimy na dietę, chwileczkę pojemy, jakieś tam zjemy pewnego rodzaju składniki i przestajemy jeść. Dieta to jest sposób odżywiania się, tak?
Dokładnie.
I żeby być zdrowym, no to ten sposób odżywiania musi być dobry, musi być prawidłowy, w zależności od tego, co kto lubi, bo mamy mnóstwo zwolenników różnych diet i dla jednego będzie właśnie dobra ta dieta, co Beata mówi, rozdzielna, dla innego alkaiczna, czyli stosujemy w przeważającej części produkty, które są zasadotwórcze. Kolejna osoba, tak jak ja, no to będzie stosowała dietę zgodną z grupą krwi, jak również dietę makrobiotyczną. Ta ostatnia jest dla mnie, że tak powiem, najwspanialsza, aczkolwiek ma wielu przeciwników, tak samo jak dieta keto. Dlaczego? Tam mamy produkty, które dzielimy na produkty w takim telegraficznym skrócie, które nas wyziębiają i które nas ogrzewają. I ona się bardzo sprawdza właśnie w okresach, gdy jest chłodno lub gdy jest gorąco. Na pewno słyszeliście, że jeżeli mówimy o cytrusach, no to są wspaniałe, natomiast cytrusy bardzo nas, bardzo nas wychładzają. Kasza, o której właśnie tutaj mówiłyśmy, ona z kolei dodatkowo jeszcze podprażona dodaje takiej energii jedzeniu i bardzo nas, bardzo nas rozgrzewa. To, co też chciałyśmy, żeby tu głośno wybrzmiało, to ogólnie zasady, co robić, żeby nie chorować. Moi drodzy, na pewno jemy produkty nieprzetworzone, jemy produkty z naszej strefy geograficznej, nie stosujemy produktów, gdzie mamy dodatki typu glutaminian sodu, również konserwanty dokładnie, również osoby, które lubią mięso, dobrze by było tak zastanowić się nad tym, skąd to mięso pochodzi, czy nie ma antybiotyków lub jeszcze innych dodatkowych rzeczy, które nam nie pomagają, a nam szkodzą.
Konserwanty.
Co jest jeszcze bardzo, bardzo ważne? Ważne jest to, żeby w trakcie jedzenia nie popijać. Woda ma pH 7, a nasz kwas żołądkowy ma pH około 2. Jeżeli zmieszamy to, no to kwasy żołądkowe zostają zneutralizowane i nie pełnią, tutaj nam coś wyłączyło się, nie pełnią takiej funkcji, jak powinno.
Tak, wyłączyło się, tak.
I niestety zaczyna się w naszym organizmie wyzwanie, czyli tą wodę pijemy przed posiłkiem około 20 minut i wodę potem pijemy, to też w zależności od tego, co zjedliśmy, jeżeli to jest lekki posiłek na zasadzie jakieś owoce, to godzinę po, natomiast jeżeli posiłek zawierał jakieś białka, no to niestety musimy 2 godziny odczekać, żebyśmy mogli coś zjeść. Również ważne jest to, w czym przygotowujemy nasze posiłki. Dobrze nie używać garnków aluminiowych, teflonowych. Najlepiej było ze stali nierdzewnej, ewentualnie coś szklanego.
Tutaj Agata pisze, czego unikać, aby nie przytyć, wręcz odwrotnie i wzmocnić organizm. Ja uważam, że warto by było, Agatko, żebyś, jeżeli masz takie życzenie, żebyśmy porozmawiały na temat diety niełączenia, ale dla mnie najważniejsze jest to, żeby po prostu też rozmawiać ze specjalistami. To znaczy na początek bardzo ważne jest to, żebyś była pod kontrolą lekarza. I myślę, że takim rozsądnym jedzeniem, w sensie na przykład zjeść sobie kawałeczek mięsa z warzywami, bo są osoby, które na przykład mięsa, nie wiem od czego to zależy, może masz taką wiedzę, bo u mnie w rodzinie zarówno mój syn, jak i moja mama kochają mięso i oni bez mięsa po prostu nie funkcjonują, więc trudno też powiedzieć.
Tak.
Myślę, że warto by było przed każdym posiłkiem pić wodę, tak?
To na pewno.
A co jeszcze byś podpowiedziała Agacie?
Bo tak, uzupełnić odnośnie to, co Beata mówiła odnośnie mięsa. Oczywiście i tutaj właśnie polecam diety zgodne z grupą krwi, bo części grupy mięso bardzo służy, części grup krwi mięso bardzo służy, a z kolei innej nie. I tylko, nie mówię, że tylko, ale raczej zboża. Dlatego ja od siebie podpowiadam, że dobrze by było sięgnąć po taką książkę, ewentualnie takie publikacje. Wspaniale sprawdza się.
Chyba że jeżeli Agata by chciała się z Tobą umówić na konsultację.
To bardzo serdecznie zapraszam, Agata, do mnie, napisz, umówimy się, ja dokładnie powiem Ci, na czym to polega, powiesz mi, jaką masz grupę krwi i będziemy działały w tej kwestii. Natomiast co jest jedno ważne, no nie powiem niczego nowego, czego musimy unikać, żeby nie tyć, nadmiaru cukru. No nadmiaru cukru to przede wszystkim.
Tak, no i ruch, no to musi być bezapelacyjnie tutaj ruch, słuchajcie, możecie mieć genialną dietę, już cokolwiek byśmy powiedzieli, nie wiem, czy to dieta niełączenia, czy dieta keto, czy jakakolwiek dieta, czy nawet dieta odchudzająca, w momencie, kiedy nie będzie ruchu, nic z tego nie będzie, słuchajcie, bez ruchu nie ma.
Tak, ruch, tak.
Nawet proste ćwiczenia, po prostu muszą być robione, spacer. Teraz ten Nordic Walking jest zalecany.
Tak, tak.
Cokolwiek zróbmy po prostu dla swojego ciała, bo to jak najbardziej musi być to połączone. Agata pisze tutaj do nas, że już Agatko ma grupę A i nie muszę jeść mięsa. I tutaj na pewno skorzystam.
Serdecznie zapraszam.
Janusz tu do nas dołączył, czyli RH minus lub 0.
Witaj.
Tak, to jest mięso?
Lubi mięso, czyli RH.
Lubi mięso.
Nie chciałabym tu zostać posądzona o pewne rzeczy, dlatego jeżeli ktoś chciałby, to proszę do mnie na konsultację. Ta konsultacja oczywiście jest bezpłatna. Nie chcę, żeby po prostu ktoś pomyślał, że polecam coś lub odradzam, bo muszę jeszcze kilka innych aspektów wiedzieć Z czym to jest związane, ale czemu jeszcze ten ruch jest tak ważny?
Tak, nie. Zróbmy to tak.
Moi drodzy, no musimy ruszyć naszą limfę, bo jeżeli mówimy o jedzeniu, tak, jeżeli mówimy o jedzeniu, to mówimy o pewnych toksynach. No niestety tak to jest i pojawiają się w naszym organizmie toksyny i żeby te toksyny wyszły, dodam jeszcze, że 80% toksyn rozpuszcza się w wodzie, a 20% w tłuszczach i żeby te toksyny wyszły, to musimy się ruszać, musimy tą naszą limfą ruszyć, a limfa idzie od dołu do góry. Także ten ruch jest bardzo, bardzo wskazany. W zależności od tego, jakie kto ma potrzeby, dla jednego będzie to spacer, dla drugiego przysiady.
Dokładnie tak.
Kwestia potrzeb.
Słuchajcie, nasza kasza już jest gotowa i teraz Wam powiemy, co zrobić z tą kaszą, żeby ona po prostu korzystnie wpływała na nasz organizm. Kasza jest, słuchajcie, ja ją tutaj, o, tu mogę położyć?
Tak.
Zobaczcie, jak ona bardzo szybko, ona już jest gotowa, ja Wam tak pokażę, nie wiem, czy ją widać. Jest uprażona, pachnie przepięknie, czy mogę na ten położyć?
Widać. Pięknie pachnie. Tutaj, tak, kładźmy.
I teraz do tej kaszy, słuchajcie, do tej kaszy dokładamy to, co po prostu chcemy, a mianowicie mam na myśli tutaj orzechy, Klaudia jakieś tam po prostu orzechy, jakiekolwiek macie orzechy, jakie lubicie, jakie możecie jeść, bo to też trzeba słuchać własnego organizmu.
Czyli możemy orzechy, tak.
Także orzechy, dodamy żurawiny, dodamy nasion chia, dodamy daktyli, dodamy wszystko to, co możecie dodać banana. Ważne jest także, żeby dodać jabłko, jabłko, tak, cynamon, tak, jabłko, cynamon, żurawina, morele.
Jabłko. Cynamon. Cynamon dodałyśmy, tak. Żurawinę dodaję.
Jeżeli chodzi, tak, daktyle, morele, w związku z tym wszystko to, co macie, potem to dokładnie wymieszać i słuchajcie, taką kaszkę przygotowaną od razu gotowa jest do zjedzenia. Możecie także na wierzch obrać pomarańcza, pokroić w kosteczkę i z tym pomarańczem zjeść. Wszystko zależy od naszej inwencji, co Wam smakuje. Możecie ugotować na mleku roślinnym. Tak, tu jest wszystko.
Tak, bakalie jeszcze można dodać, tak?
Tak, tu, tak, jak najbardziej tu można dodać bakalie, nasiona chia żeśmy dały.
Tutaj. Tak, dodałyśmy, tak.
I jeszcze bardzo ważne, taki niezbędny błonnik, ja tu tak, o, <laughs> błonnik, które są otręby, czy to będą takie, no, otrąb jest bardzo dużo gatunków do wyboru, do koloru, więc wybierzcie sobie, słuchajcie, takie jak lubicie, jakie Wam dobrze służą, natomiast są bardzo konieczne.
Błonnik. Błonnik, tak. Żebyśmy nie zostały posądzone znowu o reklamowanie czegoś, czyli błonnik to po prostu może zwykłe jabłko. Możecie to jabłko albo na surowo podać, ewentualnie znowu zapiec w piekarniku, albo na masełku delikatnie podsmażyć, jak puszcza sok, no niesamowite, naprawdę przepyszne i wtedy dodajemy. U nas mniej więcej na chwilę obecną wygląda to tak. Pachnie przepięknie, dam łyżki, może skosztujemy, tak?
Tak, skosztujemy. Słuchajcie, tak jak, czyli pamiętajcie, kaszę żeśmy przelały najpierw zimną wodą, potem wrzątkiem,
Ja kosztuję, bo pięknie pachnie, nie mogę się oprzeć.
wrzuciłyśmy do garnka, który już no, w którym był wrzątek.
Smak mufina.
Do tego wszystkiego cynamon, masło. Jak się kasza utaiła, słuchajcie, ale tą kaszę także możecie wykorzystać do obiadu, tak? Na przykład jakąś fajną porcję tego warzyw i już jest gotowy posiłek.
Tak.
Można ją na słodko, na słono. A jak tam nasze muffinki?
O, musimy popatrzeć. Pachną przepięknie.
A jeszcze słuchajcie, do kaszy jaglanej można dać imbir. Ja tu mam przygotowany jeszcze imbir, tak?
Aha, stała imbir.
Także inwencja.
Na pewno nasz rozgrzeje imbir.
Tak, tak, ma właściwości rozgrzewające. Zobaczymy na nasze muffinki. Chciałabym Wam pokazać i słuchajcie, macie do nas pytania, bardzo Was proszę, piszcie. Napiszcie nam także, czy to temat był dla Was interesujący, czy chcielibyście na przykład podsunięcie nam jakiś temat, który uważacie, że warto by było, żebyśmy na ten temat porozmawiały obydwie, żebyśmy przedyskutowały. I jeżeli dla Was ten live dzisiaj był wartościowy, to bardzo Was proszę, udostępnijcie, skomentujcie, dajcie lajka. Dla nas to też jest tak, pokazujecie nam w ten sposób, że tematy, nad którymi się skupiamy, są ważne. No i oczywiście, że ten projekt, który zainicjowałyśmy, ma sens, tak? Mamy muffinki, czy jeszcze chwilę?
Jeszcze sekundkę. Powiedz, przypomnij proszę, dlaczego muffinki? Dlaczego nie kaszę? Bo kaszy nie mogę zabrać ze sobą do pracy.
Kaszę tak, jak najbardziej też możesz.
Tak?
Kasza może być jako pierwsze śniadanie, potem może być jako deser, może być jako... Słuchajcie, dowolność. Tylko to Wam chciałyśmy pokazać, że kaszę można przygotować dzień wcześniej, przełożyć do miseczek i na przykład już rano ją delikatnie podpiec. Jeżeli ktoś ma więcej czasu, można przygotować na świeżo.
Mhm.
Także tutaj jak najbardziej jest pewna dowolność. Gdziekolwiek pakujecie do jakichś pojemniczków jednorazowych i jest gotowy posiłek. Przynajmniej wiecie, że zdrowy.
Już będę wyjmowała te muffinki, zobaczymy.
Tak. Chociaż jedną, tak żebyśmy...
Beatko, musisz tak ocenić, bo ja nie wiem, jak ma finalnie to wygląda.
Tak, o, tak, tak. Jeszcze troszeczkę, słuchajcie, musimy poczekać, ja tak pokażę.
No. Ale pachnie niesamowicie, już nie mogę doczekać.
Tak, nie wiem, czy ją widać, to tak samo. Także sekundeczkę potrzebuję jeszcze trochę czasu, żeby się zapiekły, ale jak się zapieką dobrze, bez problemu z tych silikonowych koszulek się wyciągają i życzę Wam smacznego, zróbcie to w domu. A, zapomniałam powiedzieć, że wszystkie te przepisy, czyli te dwa przepisy, o których dzisiaj mówiłyśmy, znajdziecie w naszej w naszym e-booku menu dla zdrowia. Poniżej w opisie tego live'a jest to menu możecie sobie pobrać. Także zapraszam Was do tego, żebyście się po prostu, żebyście sobie pobrali, korzystali z tych przepisów. Tam są menu dla zdrowia, bezmięsne przepisy.
Mhm.
Tu jeszcze Agatka pisze, Proszę o następne spotkanie wspaniałej Pani na temat pieczywa. Jakie, dlaczego i jakiego unikać?
Dziękujemy, fantastycznie.
O, to będzie wyzwanie, Agatko. Bardzo się cieszę.
Tak.
Dziękujemy. Teraz jest taki trudny okres, bo mamy też taką zaprzyjaźnioną piekarnię, ale na razie musicie, słuchajcie, poczekać, bo nie wejdziemy, wiadomo z jakich powodów.
Tak.
Z naszej strony to tyle.
Tak, chciałyśmy jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że taki mamy teraz okres wiosenny, przedświąteczny i zaczynamy robić porządki w domach.
Czy... Tak?
Natomiast żebyśmy nie zapomnieli, kochani, że nie tylko dom należy oczyścić i zrobić porządek, natomiast też bardzo jest ważne to, żebyśmy zrobili porządek i oczyścić nasz organizm.
O!
I też chciałybyśmy w najbliższej przyszłości o tym trochę porozmawiać, bo to naprawdę jest bardzo ważne, żeby czyścić organizm, żeby kochać swój organizm, żeby dbać o siebie, bo w czystym organizmie właśnie te wszystkie produkty, które dostarczymy, lepiej i szybciej się wchłoną, a jeżeli będzie zanieczyszczone jelito, szczególnie cienkie, no to niestety nic nam się nie wchłonie i wbrew pozorom to, co nam mówią, że jesteś tym, co jesz, nie jest tak do końca. Jesteś tym, co wchłonąłeś. To jest jedna rzecz, tak?
O, proszę.
I chciałam jeszcze powiedzieć jeden cytat Hipokratesa. Moi drodzy, jeżeli wstałeś od stołu pojedzony, jeżeli wstałeś od stołu głodny, to znaczy, że jesteś pojedzony. Natomiast jeżeli wstałeś od stołu pojedzony, to znaczy, że się zatrułeś.
Wow! <laughs> Ale słuchajcie, myślmy optymistycznie.
Tak.
Tutaj dołączajcie do naszych spotkań, to myślę, że i u Was w diecie się coś fajnego zmieni. Zachęcam Was do tego, żebyście byli na to otwarci. Bardzo serdecznie Was pozdrawiamy, bardzo dziękujemy naszym instagramowym przyjacielom, tak? Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami. Piszcie do nas także. I bardzo dziękujemy także naszym facebookowym przyjacielom, także do zobaczenia.
Dziękujemy.
Przyszły wtorek widzimy się. O, tu jeszcze Agatka coś do nas pisze. Udostępniaj, wszyscy się uczą bez względu na wiek. Pozdrawiam serdecznie. To bardzo się cieszymy, Agatko, że udostępniasz, że pomagasz nam promować ten nasz projekt.
Dziękujemy, Agata.
Pozdrawiamy, do zobaczenia i wszystkiego dobrego, kochani.
Trzymajcie się. Dobrego dnia. Pa, pa.
<laughs> Dobrego dnia.